Ekipy, tej od tych lodów.
To może, może teściową tam wezmę ze strzałowych.
Zobacz.
Sarenka.
Ale no nie, bezpiecznie, wiesz,
Kurwa, widzisz?
No.
jeśli tam
O, sarenka. Mała, jeden biał. Zielonek. Się nie boi, co?
I się patrzy.
Mhm.
trzydzieści. Tak jest dzisiejszy raport mówi o wzroście o ponad pięćdziesiąt procent.
Niedawno podłączałem ten, to mi na spaliny pokazuje. To też
No.
A w faktach
można.
Sarna.
kulturalnych R M F F M, na które zaprasza Katarzyna Sobiechowska.
Zobacz.
Mayday od nowa.
Są jeszcze dwa, trzy.
Mayday od nowa to nowość w repertuarze Teatru Bagatela w Krakowie. Pokaz premierowy dziś i to pierwsza premiera nowego sezonu na tej scenie.
Podnieść się po tym przegranym trzecim secie na końcówki. No nie powiedział, że gdyby był w formie, wyszedłby z tej opresji, a w końcówce
Szybciej. Zobacz, widzisz?
Sarenka.
Zobacz.
Następna.
Rób zdjęcie. sto trzydzieści.
Nie widać.